Ulica Hong Dae w Seulu z energiczną młodzieżą jest zawsze tłoczno. To miejsce, w którym możesz poczuć witalność Seulu, stolicy Korei. Wokół ulicy Hong Dae w pobliżu znajduje się wiele uniwersytetów. Z młodymi studentami na ulicy Hong Dae jest wiele sklepów z odzieżą, wystawianie odzieży w różnych cenach, szczególnie lubiany przez młodzież. Okoliczne budynki też są piękne. I goście rozglądający się na wystawie różne ubrania i chcą to kupić. Czasami jak się poruszasz na ulicach Hong Dae, personel maskotka ulicy Hong Dae udzielić wskazówek wielu turystom. Ulica Hong Dae w Seulu to gorące miejsce, w którym gromadzi się najwięcej młodych ludzi. Istnieją różne obiekty rozrywkowe i restauracje, które lubią młodzi ludzie bardzo. W przeciwieństwie do obszarów Gangnam lub Yeouido, które rozwinęły zaplecze biznesowe, ulica Hong Dae charakteryzuje się tym, że składa się głównie z obiektów rekreacyjnych. W szczególności wykazujące różne cechy charakterystyczne dla Korei skupiają się tu placówki dla młodych ludzi. Ponieważ szybko odzwierciedla trendy, które lubią młodzi ludzie. Możesz łatwo nadążyć za najnowszymi trendami w Seulu.